Słuchajcie, jesteśmy na tajnym klubie dzieci z naszego miasta Schleich. Uciekliśmy z naszego miasta od rodziców, żeby móc spędzić razem dużo czasu bez dorosłych, bez rozkazów, tak? Tak. Okej, to bawmy się! Jupi, jupi, jupi. A, pomocy! Jestem matką naturą. Po co tu przyszłyście? Ale to była asteroida. Nie interesuje mnie to. Dlaczego przyszłyście do mnie? To była tylko pomyłka. Nie przyjmuję słowa pomyłka. Powiedzcie, po co tu przyszłyście. Bo chciałyśmy poprosić cię o szczęście i żeby cały świat był ładny i bardzo piękny do końca świata i wszechświata i wszystkiego. Wasza prośba została wysłuchana, ale wiem, że kłamiecie, więc teraz powiedzcie, po co tu przyszłyście. No bo chodziło o to, że chcieliśmy spędzić trochę czasu razem bez rozkazów rodziców, dlatego przyszliśmy sobie tutaj, poza miasto, żeby móc odpocząć. I wtedy asteroida niechcący nadepnęła na ten kamień, chociaż wszyscy twierdzą, że on już od bardzo wielu lat stracił swoją moc. Rozumiem, ale nie wypuszczę was, dopóki nie przyjdą po was wasi rodzice lub opiekunowie. Nie! Pójdę po nich i powiem, co się stało. Lecz jak już po was przyjdą, to wymażę to z waszej pamięci, a głaz zostanie wyłączony do końca świata. Jestem matką naturą. Czego ode mnie chcesz, matko naturo? Chcę, abyś poszedł do magicznego głazu i zabrał swoje źrebięta. Ale przecież ten głaz już od 100 wieków nie działa. I podobno zniknął na zawsze. Nie wierz w to, jestem matką naturą. Odbierz swoje źrebięta, albo zostaną tam uwięzione na zawsze.
Dobrze, pójdę po nie jak najszybciej się da. Oż te zwierzęta pożałują, co zrobiły.
Przyszedł Mustang, o nie! Szybko, chowajmy się.
La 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 la. Idę sobie w piękną pogodę. Nie dam rady oderwać kopyt od ziemi, a wy?
Ja też nie.
Zostały tam przymocowane, dopóki Mustang nie przyjdzie.
O nie!
Matko Natura, Matko Natura, przepraszamy, to już nigdy więcej się nie powtórzy. Dopóki Mustang nie przyjdzie, nie ruszycie się stąd. No, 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 niezłych tarapatów sobie się tu narabiliście.
Przepraszamy, to nigdy więcej się nie powtórzy.
Dobrze, teraz idziemy do domu. I niech wasze mamy mają nauczkę, żeby zamykać w domu drzwi na klucz. A czy jutro będziemy mogli pójść na wycieczkę po tej pięknej okolicy, omijając ten głaz? Zobaczymy. 4. No.
A mogę nie stać?
Następnego dnia w nocy. Hej, wstawajcie, jesteście jeszcze śpiący? Tak, a co myślałaś?
Teraz ja powiem. Ja też jestem śpiąca.
Och, ale jak możecie tak długo spać? Jest już 1:00 rano. Trzeba wstać i się bawić.
Dopiero 1:00 rano?
1:00 rano to ja padam do snu.
Więc idę spać.
Ach, czy chcecie pominąć super ekstra fajną przygodę? Jeśli chcecie, to okej. Powiedziałaś super ekstra fajną przygodę? No tak, a co?
To ja chcę iść.
Okej, to idziemy! Weźmiemy jakąś stokrotkę, żebyśmy mogli coś jeść i czegoś się napić.
Dobra. Mlecze to najlepsze picie, a stokrotki najlepsze jedzenie. Pychota.
Super, super, to zbierzemy takie zapasy, dobra? Okej, a ty, Barley, się zgadzasz?
Zgadzam się.